Tyle Rafał Brzozowski ma zarabiać za występy na weselach. Ta kwota może zadziwić. Rafał Brzozowski znalazł nowy sposób na zarobek. Choć obecnie nie pojawia się regularnie na ekranach TVP, artysta wciąż pozostaje aktywny zawodowo. Jak się okazuje, piosenkarz uświetnia swoją obecnością wesela, a jego występy cieszą się dużym zainteresowaniem. Ile trzeba zapłacić za taką atrakcję? Szczegóły. Rafał Brzozowski przez lata był jedną z twarzy telewizji polskiej. Prowadził takie programy jak Koło Fortuny czy Jaka to Melodia, a w 2021 roku reprezentował Polskę na Eurowizji z utworem The Ride. Choć jego występ nie przeszedł do finału, wywołał spore emocje, szczególnie wśród komentujących w mediach społecznościowych. Tyle Rafał Brzozowski ma zarabiać za występy na weselach. Ta kwota może zadziwić. Po zmianach w TVP Brzozowski pożegnał się z dotychczasowymi formatami, co było zaskoczeniem zarówno dla fanów, jak i dla niego samego. W rozmowie z serwisem shownews.pl artysta przyznał, że nie ma żalu do nikogo, choć uważa, że zmiany mogły zostać przeprowadzone w bardziej przemyślany sposób. Dlaczego mam mieć żal? Decyzje zapadają, są zmiany. Każdy ma prawo podjąć pewne ryzyko, natomiast uważam, że zmiany te zostały przeprowadzone w sposób zły. Można to zrobić delikatniej i zostawić grono osób, które cieszą się sympatią widzów, mówił artysta. Obecnie Rafał Brzozowski realizuje się w nowych rolach. Oprócz wynajmu apartamentów artysta koncertuje, w tym na weselach, gdzie często jest niespodzianką dla młodej pary i ich gości. Jak zdradziła czytelniczka serwisu shownews.pl, która planowała zaprosić Rafała Brzozowskiego na swoje wesele, organizacja takiego występu wymaga spełnienia kilku warunków. Chociaż słyszałam, że niektórzy organizują koncert przez wedding plannera, my osobiście odezwaliśmy się do menedżera Rafała. Wyjaśnił nam, że jeśli nie będzie kolidować to z kalendarzem artysty, przyjedzie na nasz ślub. Zanim wystąpi przed gośćmi, ustali scenariusz, według którego wystąpi na imprezie, opowiada czytelniczka. Zazwyczaj wokalista wykonuje podczas wesela 6 utworów. Koszt takiego występu?
Według relacji wynosi on 20 tysięcy złotych, a w przypadku imprez odbywających się daleko od miejsca zamieszkania artysty, organizatorzy muszą zapewnić mu nocleg.